Dziś zabieram Was ze sobą nad nasze polskie morze. Najpierw oczywiście musimy tam dojechać, więc wstajemy wcześnie rano i ruszamy w drogę. I jak wycieczka, to oczywiście musi być też McDonald's. Przejeżdżamy przez Warszawę i oglądamy Stadion Narodowy. Dalej w drodze natykamy się na wyścigi monster trucków. I wreszcie po 12 godzinach podróży jesteśmy nad naszym polskim morzem. Następnego dnia wyruszamy do Helu, żeby posiedzieć na plaży, zrobić sobie piknik, pozbierać muszelki i popodziwiać morze, a także porysować, no i poczytać. W międzyczasie kupujemy też książki, a później wracamy na plażę, żeby oglądać zachód słońca. Trzeciego dnia powtarzamy plażowanie i przy okazji wybieramy się na wycieczkę do lasu. A tak naprawdę to nie, po prostu szliśmy, żeby pohuśtać się trochę nad brzegiem morza. W drodze powrotnej jesteśmy głodni, więc wstępujemy do super klimatycznej restauracji, gdzie zamawiamy sobie matchę latte i jest ona naprawdę całkiem niezła, oraz pizzę z burratą, która jest po prostu przepyszna. Czwartego, ostatniego dnia wycieczki wstajemy równo ze słońcem, bo czeka nas bardzo długa droga powrotna do domu. Spontanicznie wbijamy się jeszcze na koncert Michaela Jacksona, a tak naprawdę to jesteśmy w Muzeum Figur Woskowych. Nawet spotykamy Katniss z Igrzysk Śmierci. I czy widzieliście kiedykolwiek Harry'ego Pottera z Bellą? Nie wiem jak was, ale mnie najbardziej urzeka ten woskowy zgredek. No i po tym żegnamy się już z naszym pięknym polskim morzem i wracamy do Warszawy, żeby spróbować Moja Matcha. Szczerze, w porównaniu z tą matchą, tamta wcześniejsza matcha latte jest po prostu niczym. No i po tej matchowej degustacji już spokojnie wracamy do domu. Nie wiem jak wam, ale mnie ta wycieczka bardzo się podobała.